Upadnij na kolana, ludu czcią przejęty, uwielbiaj swego Pana. Święty, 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 uwielbiaj swego Pana. Święty, w postaci przyszedł chleba. Święty, święty, o krwi wodą, która się wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako strumień Ufamy Tobie. Krwi woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłości dla nas, ufamy Tobie. Woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Panie. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. W pewnej chwili powiedział mi Pan: postępuj jak żebrak, który nie wymawia się, jak dostanie większą jałmużnę, ale raczej dziękuję serdeczniej. I ty, jeżeli ci udzielam większych łask, to nie wymawiaj się, żeś niegodna ich. Ja wiem o tym, ale raczej ciesz się i raduj i bierz tyle skarbów serca mojego, ile udźwignąć możesz, bo w ten czas lepiej mi się podobasz. Jeszcze ci coś powiem. Nie tylko bierz te łaski dla siebie, ale i dla bliźnich. To jest zachęcaj duszę, z którym się stykasz, do ufności w nieskończone miłosierdzie moje. Bo jak bardzo kocham dusze, które mi zupełnie zaufały, wszystko im uczynię. Panie Jezu, i my pragniemy należeć do tych dusz, które Ci całkowicie ufają. Ufają w Twojej obietnicy, ufają w Twoje nieskończone miłosierdzie. I z tą ufnością zawierzamy Ci całą ludzkość, Kościół Święty. Zawierzamy naszą parafię, nasze rodziny nam bliskich. Powierzamy tych, którzy szczególnie potrzebują Twojego miłosierdzia, którzy są teraz w szczególnym zagrożeniu życia duchowego, także chorych, cierpiących. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela, i w Jezusa Chrystusa, <clears throat> Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczył pod Ponckim Piłatem, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebie, siedzi po prawicy Boga Ojca. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. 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 <clears throat> Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Światem. Mario, Ty najpełniej uwierzyłaś i najpełniej ufałaś. Naucz nas i cały Kościół daru takiej ufności w Boże miłosierdzie. Pod swoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach, racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Madonno Szaflarska, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Janie Pawle drugi, Święty Andrzeju Apostole, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym, a zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, by w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Można przystąpić do Komunii Świętej. Uznajmy, że jesteśmy grzeszni, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich i was, bracia, o modlitwę za mnie do Pana Boga. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel, Ojcze nasz, któryś jest. Odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, nas zbaw ode złego. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien. Przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo. Uzdrowiona dusza moja.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na lud swój, który odnowiłeś przez sakramenty dające życie wieczne i doprowadź go do chwalebnego zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.